Siemano widzowie, dzisiaj znowu gramy w Slap Tower. I znowu mamy te... I znowu i będziemy zrzucać ludzi z różnych miejsc. Nie hejtujcie mnie za to powiedzenie. Ale dobra, lecimy do odcinka.
Siemano widzowie.
O, jak widzicie, znowu Miłosz, jak zawsze.
No ale co, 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 co marudzisz?
Nie marudzę, po prostu mówię, że jak zawsze tu, że jesteś z, tak samo jak zawsze, że tu, że, że jak zawsze jesteś.
Bo ja zawsze muszę być. Bo zawsze muszę być.
A są niektóre, a na moim kanale są niektóre filmiki bez ciebie.
No ale teraz są ze mną.
A czasami mogą być te, też bez ciebie, bo lubię czasami ten wstawiać bardzo późno. Je,
A i widzowie, y, gdzie jesteś, Franek, już?
na miętówce.
Ja też. To poczekaj na mnie.
Ej, a spadłem na niebieski. Poczekaj, już idę. Siema.
A siema.
Już lecę.
A i widzowie, jak będziemy widzieć jak, jakiegoś widza, to przepraszamy.
Mm? Nie.
Cześć.
Poczekaj.
Spadniesz jak nic.
No znowu! No ja pier...
Hello, my guys.
No ej!
Hello.
Tylko mnie nie troluj. No ja pier!
Gdzie spadłeś?
No nie gadaj. Na sam dół.
Siemano widzowie.
Ja pier... Wywalaj! Wywalaj!
No e. Ty wywal.
Hej. Wywalaj!
Było trzeba mnie nie bić.
E. Ui, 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 ui.
Widzowie, widzisz jak mnie, widzicie jak Franek mnie nęka.
To na pewno nieprawda.
To czemu mnie bijesz?
Nie pytaj.
No ja pier... Poczekaj na mnie.
Dobra widzowie, tutaj już wskoczyliśmy. No i tam, jak, gdzie zawsze są trolle, to tam już jesteśmy.
Ty już tam, dobra.
No. O kurde, są trollerzy! Tylko nie to! A, ja wiem. No super! Gościuwa mnie zepchnęła.
A ej, ile już masz na YouTubie? Ta babolka? To jakaś dziewczyna ruda?
Mm, on, nie, ona jest blond.
No to ja ją rzuciłem przed chwilą.
Jej!
Gdzie jesteś już?
Niebieski.
Nie widzę cię. O, widzę cię. Siema.
Miętówka!
Mmm, babosz.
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 Mięta. <laughs>
Wywaliłem gościa.
Habosz, babosz, miętolada. <laughs>
O, tylko nie spadnij.
Jest! Siema.
Siema.
Jakby co, to teraz cię nie walnę.
Ona korzysta z życia, tak? Po co gość robił? On gość próbuje one hopa.
A, ja wiem. Ty debilu!
Ej, a mogę coś nawiedzić?
Dobra, lecę.
Cappuccina, ballerina, expressona, signora, chimpanzini, bananini, bomboni.
Jej, uczciwy. Trollerzy. Barbeleni. Kakzini. Bam bam bini, bam bam bini, bam bini.
Jak się biją.
To, jak się biją, no. Ja bym chętnie dołączył. <laughs> Ale fajnie.
Poczekaj, skaczę, żeby tu poszła. Pa, idzie, idzie gość.
Jej. Dawaj! Troluj go. O. Spadł. A, jej.
<laughs> On, on ma dywan.
Och.
Oh no.
Dawaj, debilu. <laughs> Jej.
<laughs>
Ale poleciał.
No nie, dywanem leci, dywanem leci, pa tego.
A, wywalać! Sorry!
No czemu mnie?
A.
Łe, gość mnie tak wywalił.
Ja cię przypadkowo uderzyłem.
Nie spoko, luz, ja ciebie też nie chcąc, ja ci sypiłem.
O, spadłeś.
No tak, bo mnie wywalił.
<laughs> Wii.
Ui.
Ej, ja robię speedrun. Tu, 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 tu.
Widzowie, robimy speedruna totalnego.
A, ja pier.
Cappuccina, ballerina, expressona, signora, chimpanzini, bananini.
Ja pier. Nie no, jeszcze raz. Eee, dobra. Lecimy.
Speedrun, speedrun, speedrun.
Speedrun! Ja pier.
Dobra, pyk, jestem na miętówce.
Ej, Miłosza, wiesz, że ten mój kuzyn na filmikach niektórych na parkurze przeklina?
Co on mówił niby?
Na filmiku nie mogę tego mówić.
No chyba ty, babo. Przepraszam, widzowie. Co mnie wywalasz? No to masz sam. Brawo. Nie no, zaraz szału dostanę. Ale gościarku wywalił.
Ui.
Idziesz?
A, ja pier...
Speedrun, speedrun.
Gość chciał mnie wywalić, ale coś mu nie wyszło. Wiesz?
No co wy odwalacie? No co?
Jestem na trollowni. O nie, to ten gość, co ma dywan. A, no znowu spadłem!
Speedrun.
Nie.
Ja też jestem na żółtym.
Nie no, ten... Nie no, ten Slap Tower jest beznadziejny. Wywalaj. Ej!
Jak
A masz.
chciałbyś.
He, nie z... Ja pier... Wracaj tu!
No no.
Nie złapiesz mnie!
Ej, jakaś kana dołączyła do mnie.
A.
I sam spadłeś.
Weź się tak nie śmiej. Al... Albo ty się śmiejesz, albo filmik się skończy.
No ale bez przesady.
No jest przydany, no właśnie.
Ja pier...
Znowu spadłeś. A jak, jakąś gościarę jeszcze wywaliłem na dół. Trullimeno, Trulicina, cappuccina, ballerina, espressona, signora.
Nie no, dobra. Jak tak, je, jeśli jeszcze raz mnie walniesz, to nie będzie filmów przez tydzień.
Chodź tu, gościu.
Te...
Nie!
I dobrze ci tak. A.
Powiem widzom, żeby cię nie subskrybowali.
A ja już nie będę twoim kolegą.
No ter.
Rozłącz.
Teraz przesrałam.
Ty przesadzasz.
Obydwoje przesadzacie i za chwilę nie będziecie gadać.
Gdzie jesteś?
No niebieskim.
Ja też.
Głupi gość. Każdego wywala i wywala.
Widzowie, jak widzieliście, każdego musimy wywalać. Nara, gościu.
Ej, gościa wywaliłem.
Nie no, ja idę na innego Slap Towera.
Ja idę z tobą. Może Slap Tower dwa?
Dobra.
To dołączam. Widzowie, zmieniamy grę na Slap Tower dwa.
To na pewno, ja wchodzę do czego innego.
No czemu?
Bo sam taki jesteś.
Miłosz, daj mi ten telefon, bo za chwilę wybuchnę chyba. Bo już mnie irytujecie i za chwilę nikt nie będzie ze sobą gadał. Czy my mnie, czy wy mnie rozumiecie?
Ty jesteś Slap Tower trzy?
Miłosz,
Co?
Nie, cztery.
pytam się. Jeszcze raz będziecie się kłócić i ja zabieram twój telefon i już nie będziesz gadał, usunę jego numer i ci dopiero oddam telefon.
Musimy się normalnie zachowywać. Ok.
Dobra.
Dobra, idę na Slap Tower dwa, bo mogę się telepiernąć tu. Ze dwa na trzy. Jesteś?
Ja jestem na cztery.
No jak na cztery?
No cztery.
No co?
No tak.
O ja cię. Gdzie już jesteś? Są jakieś łap łapki do zdobycia?
A co do... No, jest jedynie taka sre... taka przezroczysta.
Tylko?
No ja... Chyba.
E, tak, przezroczysta. Ale chyba są dwie. Jeśli...
Nie, jedna. Jedna do zdobycia.
Nie mogę tu przejść. Ja jestem. Gdzie, na, na jakim poziomie jakby jesteś?
Ja teraz powoli idę na różowy.
A na różowy.
Wywalaj, wywalaj.
O! Lubię? Dziękuję.
Bo ja ogólnie, jak ty bekniesz albo kichniesz, czasami tego nie słyszę. Ale teraz słyszałam.
Ciężko było tego nie usłyszeć, wiesz?
No.
No.
Co tam?
Już umyłeś się?
Mm, nie jeszcze.
To telefon z powrotem.
No ale co?
O godzinie dziewiętnastej to ja mówiłem, że się kąpać. Godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć.
On miał już umyć?
Na dół.
Wziąłeś płoty?
Tak, na dół. Telefon zostawię.
Dobra, potem ci napiszę, zadzwonisz. Idę się.
Okej.
Dobra, to pa, nagrywaj sam.
Pa.
Pa, widzowie.
Dobra, pa. Dobra, widzowie, niestety teraz y, filmik już y, reszta już bez Miłosza. Niestety. No, ale to nic, o, jakoś to, to da się przeżyć przecież. Kurde. No może zepchniemy tą gościówę. Nie.
Lepiej nie. Będę sobie normalnie przechodził, nikogo nie zrzucał. Dobra, może dwie osoby zrzucę, ale dobra, na razie nikogo. Dobra, już jesteśmy na niebieskim i zaraz przejdziemy na następny. Dobra, widzowie, teraz dochodzimy powoli do żółtego. Mamy żółty. Uch. Trollerzy są najgorsi. Nie no, dobra widzowie, to koniec na dziś. Ale nagramy jeszcze kolejnego, ostatni film dzisiaj nagramy. Więc dobra, nara widzowie! Nareczka.